Ten samochód podczas przyspieszania cały wpada w wibracje. Ci, którzy mieli do czynienia z tego typu usterką, wiedzą, że zlokalizowanie przyczyny naprawdę nie jest łatwe. Tutaj zostały sprawdzone wszystkie elementy, które są na wierzchu. Półosie, przeguby, zawieszenie, mocowanie dyfra, mocowanie silnika. No i wszystko jest w porządku. Zanim otworzymy automatyczną skrzynię biegów, która też może powodować tego typu objawy, dobiorę się do wału pędnego, który bardzo często jest przyczyną takich drgań.
W każdym razie do sprawdzenia są cztery newralgiczne punkty: krzyżaki po dwóch stronach wału, podpora, a także tłumik drgań.
Skąd w ogóle biorą się drgania od wału napędowego? Żeby tych drgań nie było, wał musi pracować idealnie w osi. Jeżeli któryś z elementów wału jest uszkodzony, wał z tej osi wypada i całe drgania przenoszą się właśnie na nadwozie. Zacznijmy od krzyżaków. Krzyżaki nie mogą mieć luzu. Tutaj nie mają, ale nie mogą też się zakleszczać. Muszą luźno pracować, ale to dopiero sprawdzimy wtedy, kiedy wał będzie na stole. Podpora nie może być zbyt luźna. Łożysko nie może być wybite. Guma nie może być popękana. No i to samo tyczy się tego tłumika drgań. Guma nie może być popękana. Tulejki muszą być pasowne. A tutaj, jak widzicie, mamy ewidentne uszkodzenie i to może być przyczyną drgań. Teraz dziesięć śrub i wał na wierzchu.
A może nawet wystarczy pięć śrub, bo aby ocenić stan osprzętu wału, nie trzeba go całkowicie demontować. Wystarczy odkręcić trzy śruby przy tłumiku drgań. Grzesiek używa klucza udarowego. Jeśli nie macie takiej zabawki, spryskajcie wcześniej gwinty środkiem penetrującym. Teraz odkręćcie podporę wału, zwykle trzyma się na dwóch śrubach.
W tym miejscu rozsuwamy wał. Ten wieloklin jest dlatego, że wał podczas jazdy wraz z pracą zawieszenia zmienia swoją długość. I tutaj też musi luźno pracować. Tutaj jest ok. Teraz będę mógł sprawdzić krzyżaki. To, że luzu nie mają, już wiemy, bo to sprawdzałem, ale zobaczmy, czy nigdzie się nie kleszczą. Ten pracuje idealnie. To zobaczmy jeszcze tył. No nie ma się do czego przyczepić. Podpora. Słyszycie? Łożysko ma luz. No i jeszcze dodatkowo szumi. Czyli oprócz tłumika drgań do wymiany jeszcze podpora. Spróbuję ją wymienić, nie odkręcając wału od dyfra. Myślę, że powinno się udać.
There's
Tutaj jest seger, który trzeba zdjąć. A, zabezpieczenie jest. Teraz osłona. No i teraz zobaczmy, jak mocno ta podpora siedzi. Dobrze jest użyć jakiegoś preparatu penetrującego, zanim zaczniemy uderzać nią młotem.
O ewentualne uszkodzenie tej podpory nie musicie się już martwić, i tak wyląduje na złomowisku. Troszczcie się jedynie o stan wału, jeśli lekkie stukanie młotkiem nie pomaga, zmieńcie technikę.
Próbowałem tą podporę zbić, ale niestety się nie udało. Teraz obetnę tą gumę, tak żeby dojść ściągaczem do łożyska i spróbuję tą podporę ściągnąć.
Jeśli nie macie podobnego sprzętu, najprostszy tego typu ściągacz kupicie za mniej więcej pięćdziesiąt złotych.
Udało się. Na szczęście bez szlifierki. Do tego typu prac niestety musicie mieć ściągacz albo szlifierkę kątową. No oczywiście ściągacz jest bardziej humanitarny.
Do montażu nowej podpory użyjcie mniej specjalistycznego sprzętu, rurki, nieznacznie grubszej niż średnica frezu na wale. Grzesiek likwiduje wibrację wału napędowego. Wymienił już łożysko z podporą, teraz czas na tłumik drgań.
Jak sami widzicie, trochę roboty przy tym jest. Dlatego jeżeli już się za to bierzemy, to warto kupić naprawdę dobrej jakości części. Za podporę wału zapłaciłem sto dwadzieścia złotych, a za tłumik drgań niestety trzysta. Teraz każdą nakrętkę porządnie musicie dociągnąć ręcznie.
Przed montażem wału przesmarujcie wielowpust uniwersalnym smarem.
Zwróćcie uwagę na to, że tutaj wieloklin jest symetryczny i wał możemy założyć w każdej pozycji, a musi trafić dokładnie w to samo miejsce, dlatego że wyważany jest w całości. Zobaczcie, u mnie te dwie kropki się schodzą, to fabryczne znaczniki. Jeżeli takich znaczników nie znajdziecie, to pamiętajcie, przed rozebraniem musicie zrobić swoje.
Do przykręcenia pozostało pięć śrub, dwie trzymające podporę i trzy na tłumiku drgań. I to cała filozofia.
Zostały wymienione dwa elementy, które były ewidentnie uszkodzone i mają bezpośredni wpływ na drganie nadwozia podczas przyspieszania. No jeżeli drgania teraz nie ustąpią, to zostaje nam wyważenie wału albo w najgorszym wypadku skrzynia biegów. Ale uszkodzenia były na tyle mocne, że myślę, że teraz będzie naprawdę wszystko w porządku.
Nie licząc demontażu wydechu, prace trwały dwie godziny. Części kosztowały czterysta dwadzieścia złotych. Jeśli wykonacie podobną naprawę samodzielnie, zaoszczędzicie około czterysta złotych. Stopień trudności tego zadania oceniamy na trzy gwiazdki.